Cześć. Ogłaszam koniec eksperymentu. Pół roku temu włożyłem do akwarium kawałek drewna dębowego, kawałek gałęzi, takiego grubszego konaru, bez okorowania go. Tak jak go wyciąłem, tak włożyłem z korą. Było to całkiem świeże drewno i byłem ciekaw, po to był ten filmik zresztą, żeby zobaczyć, jak się zachowa, czy kora zacznie gnić, czy zaczną się jakieś cuda w akwarium dziać, może jakaś woda mętna się zrobi, może no coś innego się wydarzy, co nie powinno się wydarzyć, coś dziwnego. Minęło pół roku, więc myślę, że już ten czas, jeżeli miałoby się coś wydarzyć, no to już powinno zacząć się coś niepokojącego dziać. A tu nic. Słuchajcie, no nic, kompletnie nie, ta kora się nie zepsuła, nie zaczęła gnić, nie zaczęła odpadać, nie zagloniła się w jakiś taki dziwny sposób. Te anubiasy na niej, na niej które rosną, są delikatnie, no może trochę więcej niż delikatnie zaglonione, ale to dlatego, że mam w tym miejscu trochę za mocne światło na anubiasy, a no anubias rośnie w takim tempie, w jakim rośnie, więc po prostu no niestety, ale, ale się często zagloni. Natomiast nic się nie wydarzyło z tym kawałkiem drewna, z tą korą. Drewno zatonęło dość szybko, bo już po dwóch tygodniach od umieszczenia w akwarium mogłem wyjąć kamień, który obciążał ten kawałek gałęzi. Więc zatonęło po dwóch tygodniach i nie zauważyłem na przykład, żeby zbrojniki chętniej przesiadywały na tym akurat kawałku drewna ze względu na korę. Równie często przesiadują na tych dwóch pozostałych kawałkach tych okorowanych. Tutaj te dwa kawałki okorowane są po prawej stronie, tak jak patrzycie, a ten z korą jest z lewej strony, prawie przy samej szybie. Teraz ta molinezja żółta nad nim przepływała. Także wnioski są takie, że jeżeli komuś się podoba drewno z korą do akwarium, to nie ma żadnego problemu, może być. Tylko warunek jest taki, że musi to być zdrowy kawałek drewna, ta kora nie może być spleśniała, nie może być spróchniała, nie może być jakaś zagrzybiona, czy, czy w jakiś inny sposób już nie mogą tam zachodzić procesy, które powodują, że to się już psuje czy gnije. Przez pół roku w akwarium nie wydarzyło się nic z tych niepokojących rzeczy, więc jeżeli komuś się podoba drewno z korą w akwarium, to jak najbardziej może taki kawałek drewna, taki korzeń czy konar jak najbardziej użyć. Nic się nie powinno wydarzyć, jeżeli będzie to świeże drewno. Oczywiście Trzeba obserwować, trzeba no, dotknąć to przy, przy każdej podmiance, czy tam przynajmniej raz w miesiącu. Sprawdzać, czy się nic z tym nie dzieje. Ale no tak jak u mnie przez pół roku nie wydarzyło się nic. Nie ma też argumentów innych niż tylko wizualne. Według mnie nie ma innych argumentów niż tylko wizualne, żeby takie drewno do akwarium użyć, ponieważ, tak jak mówiłem, zbrojniki wcale chętniej na nim nie przesiadywały, inne ryby w ogóle nie wykazywały zainteresowania takim kawałkiem drewna. Raz się zdarzyło, że zbrojasy złożyły tam ikrę, ale po prostu tam są takie specjalnie wywiercone otwory po to, żeby, żeby miały tam takie kryjówki. A tak naprawdę kora nie ma tutaj żadnego znaczenia, więc efekty wizualne, jeżeli ktoś tak woli, proszę bardzo, nie ma żadnych przeszkód według mnie. A jeżeli ktoś woli drewno normalnie okorowane, które wygląda jednak trochę mniej naturalnie, ale z drugiej strony w akwarium mamy zrobić, przynajmniej ja tak uważam, to co nam się podoba. Niekoniecznie to musi być dokładne odzwierciedlenie warunków naturalnych, bo to nie jest akwarium biotopowe jakieś konkretne, to jest akwarium ogólne, to jest akwarium, które po prostu ma być ozdobą, ma mi się podobać i ma być takie jak chcę, więc eksperyment z korą uważam za zakończony. Będę tutaj robił małe przemeblowanie, będę się pozbywał tych kamieni. Ten kawałek drewna, ten konar jest fajny, więc on zostanie, ale już zostanie okorowany. Po prostu zdejmę z niego tą korę, bo nie ma sensu dłużej y, trzymać tego, y, a pozostałe kawałki drewna, które dołożę tutaj, korzenie dębowe, będą okorowane, więc y, będzie to do siebie wszystko jakoś tam pasowało, będzie grało. Y, filmik oczywiście ze zmian zobaczycie, to jeszcze chwila musi minąć, jeszcze nie mam pełnej koncepcji. Wiem, że zmiany będą, zastanawiam się tylko, jak daleko idące, czy to będzie całkowity restart z wymianą podłoża, czy to będzie tylko zastąpienie, powiedzmy, kamieni, które tu widzicie, drewnem i ewentualna delikatna zmiana w obsadzie roślinnej. Nie mam jeszcze tutaj pewności, nie mam do końca sprecyzowanego pomysłu tego, tego co chcę. To się gdzieś tam powoli wizualizuje, więc jak już będzie, wszystko zobaczycie. Dzięki za dzisiaj. Cześć.